Magda Gorożankin, zapraszam na rozmowę z gościem Dnia Radia RSC, a jest nim dziś Agnieszka Skoczek, koordynatorka edukacji filmowej w Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, cześć.
Stało się. Tosiek jest coraz bliżej nas, Tosiek jest z nami praktycznie cały rok, ale w tym tygodniu będzie szczególnie wybrzmiewał, bo rozpoczynamy już w czwartek. 13. mały przegląd kina polskiego, właśnie Tosiek. Co na nas czeka te 4 festiwalowe dni?
Będzie się dużo działo. Mam nadzieję, że to będzie faktycznie takie święto kina polskiego w Skierniewicach z lokalnym patronem Antonim Nurzyńskim, którego wspominamy dzięki temu festiwalowi, jest naszym patronem, więc też jest taką postacią, która otwiera nam drzwi do dyskusji o polskim kinie. I zaczynamy w czwartek, tak jak powiedziałaś, o godzinie 12 odbędzie się pokaz dla młodzieży. Przyjdą dzieciaki ze szkół średnich obejrzeć dziewiątkę finałowych filmów z tego działu Krótkotosiek, czyli krótkie metraże konkursowe i będą głosowali. To będzie głos młodej widowni, który też się później przekuje w konkretne pieniądze dla twórców. No i też młodzi swoją reprezentację będą mieli podczas gali, gdzie też wręczą tą nagrodę w postaci takiego bonu. Więc zaczynamy z młodym duchem, co mnie bardzo cieszy, bo zależy mi na tym, żeby młodzi się w ten festiwal z jednej strony angażowali, a z drugiej strony uczestniczyli w nim po prostu. Więc tak będzie się przedstawiał czwartek o godzinie 12. Potem wieczorem już zaprosimy Państwa na koncert do Atrium. Stowarzyszenie Ars Juventutis z uczniami szkoły muzycznej zaprasza na koncert muzyki międzywojennej w Starym Kinie, tak jest zatytułowany ten koncert, ale też jednocześnie w sumie to się będzie tak symultanicznie działo. Będzie się otwarcie wystawy w galerii plakatu do filmów polskich bądź polskich, ale plakaty są wydaniem anglojęzycznym Andrzeja Pągowskiego, więc wspólny mianownik to jest postać Andrzeja Pągowskiego, więc zapraszamy Państwa, tym bardziej zapraszamy, bo chcemy się nimi pochwalić, bo są to plakaty z naszego archiwum, konkretnie z archiwum Kinoteatru Polonez i to są nasze zbiory, nasze perełki, nasze bogactwo, więc zapraszamy serdecznie, będą różnorodne z różnych filmów, różne nazwiska się na nich pojawią, a tym łącznikiem jest właśnie Andrzej Pągowski. I ostatni punkt czwartku to przedpremierowy seans filmu Simona Kossak w reżyserii Andrzeja Panka. Serdecznie zapraszam. Myślę, że postać Simony jest bardzo mocno taka przyciągająca i film też przedstawia ją w różnych sytuacjach, w różnych odsłonach. Mówi o tej postaci, która nie była jednoznaczna, więc myślę, że to też jest dobre otwarcie Tośka.
Powiedziałaś tak dużo o programie, że mogłabym domyślać się, że to jest cały program Tośka, a to jest tylko jeden dzień. I to mnie niesamowicie ujmuje, bo to jest 13. Festiwal Filmów Polskich i ja wiem, że imprez muzycznych do filmowych nie powinno się porównywać, ale tak jak Rock My Festival tutaj w Cekisie, w Skierniewicach jest imprezą ogólnopolską na dobrą sprawę i przyjeżdżają przeróżne zespoły z kraju, czasem i ze świata, Tak mam wrażenie, że od tych 13 lat właśnie Tosiek jest taką filmową odsłoną, tak jak muzycznie mamy Rockmay, tak filmowo mamy Tośka. I on też sprowadza mnóstwo osób i nie mówię tu o gwiazdach, bo te też na pewno będą, ale o osobach, które są żywo zainteresowane robieniem filmu, mówiąc tak kolokwialnie, tworzeniem scenariuszy, kadrów, dźwięków, łączeniem tego wszystkiego i nagle się okazuje, że to nie jest wyjście do kina ze znajomymi, bo nie mamy co ze sobą zrobić, tylko to jest wielkie, festiwalowe korzystanie z tego, co nam daje obraz, dźwięk i masa innych rzeczy, które związane są z filmem.
Wspaniałe, co mówisz, <laughs> bo właśnie nad tym pracujemy. Takiego festiwalu sobie wszyscy tutaj życzymy i marzymy o nim. To jest też oczywiście proces, ale myślę, że już Tosiek przeszedł pewną przemianę i tutaj w przestrzeni Centrum Kultury i Sztuki po prostu rozrósł się, nabrał takiego rozmachu festiwalowego. Oczywiście wiadomo, że gdzieś tam mamy swoje festiwale, które podglądamy i które są dla nas takim wzorem do naśladowania, do którego wzoru dążymy, ale myślę, że i tak już udało się wykonać, zmienić bardzo dużo w Tośku, jakby układ dni, przestrzeń tutaj. No naprawdę jest zdecydowanie lepiej i mam nadzieję, że to się będzie właśnie wszystko zmieniało, szło ku lepszemu. Mam taką nadzieję, że kiedyś będziemy takim festiwalem, o którym będzie słychać tak już w Polsce, że warto na Tośka przyjeżdżać. I tutaj bardzo dużą rolę i bardzo ważni są dla nas twórcy filmów krótkometrażowych, których zapraszamy, którzy do nas przyjeżdżają. Mamy statuetkę, więc to też jest już wspaniałe. To jest już takie przekroczenie kolejnej granicy, zrobienie dużego kolejnego kroku, że jest statuetka. Tutaj przypomnę, skierniewicki artysta, pan Włodzimierz Wasilewski jest autorem statuetki, więc to będzie drugi Tosiek wręczony na scenie. To jest już takie podniosłe, takie no, wyjątkowe i myślę, że twórca, który taką statuetkę dostaje i później może ją sobie postawić na półce, takie trofeum i pamiętać o nas, i bo tam oczywiście Skierniewice i nazwa festiwalu zostają. Mam taką nadzieję, ja tak to czuję, że to ma dla takiego twórcy ogromne znaczenie i tym bardziej będziemy z roku na rok chcieli, żeby festiwal się jeszcze bardziej rozrastał, żeby twórcy przyjeżdżali, żebyśmy mogli się tu z nimi cieszyć ich zwycięstwem, ale też po prostu oglądać dobre filmy, bo w tym roku ten konkurs krótkich metraży, zgłoszeń do niego było aż 95, więc to już też pokazuje, że już idziemy do przodu, już jest kolejny etap, bo w zeszłym roku tam 50 bodajże 3, w tym roku 95. Selekcja była bardzo trudna. Wybraliśmy 9. I tutaj jeszcze, co jest świetne i co bardzo mi się podoba i chcę też o tym powiedzieć, że do konkursu Swój film wysłała też klasa z naszego skierniewickiego mechanika, szkoły zawodowej numer 2. Wysłali film na konkurs, więc to już pokazuje, jak też, i to też jest świetne i też chciałabym, żeby tak się działo co roku, żeby tutaj okolice, rejon Skierniewic bądź okolic też się angażował właśnie w wysyłanie filmów na konkurs, że są tutaj lokalni twórcy. Tutaj jest młodzież szkolna, oni działają w klasie multimedialnej, profilu fotograficzno-multimedialnym, więc tym bardziej są zainteresowani filmem, ale super, że ten film swój tu zgłosili.
Uczniów też będziecie mogli Państwo posłuchać na antenie Radia RSC, bo dotarliśmy do nich, zainteresowaliśmy się tym, kto zgłosił swój film i kto będzie miał okazję zaprezentować go na dużym ekranie, więc z uczniami mechanika też będziemy rozmawiać, ale myślę, że i uczniowie też pewnie o tym powiedzą, że to jest dość ekscytujący, emocjonujący i stresujący konkurs, zwłaszcza kiedy wiemy, że w jury zasiada Katarzyna Figura, bo to ona jest tą gwiazdą, o której wspomniałyśmy chwilę wcześniej i to też chyba podnosi jeszcze bardziej rangę Tośka, że już gwiazdy, które są znane na świecie, są zainteresowane udziałem w takim wydarzeniu.
Tak, no to jest w ogóle wielka duma, że pani Katarzyna Figura zgodziła się przyjechać do Skierniewic. Ja najpierw nieśmiało zapraszałam po prostu jako osobę, którą po prostu spotkamy się po seansach filmów, bo tutaj w sobotę to będą dwa filmy z udziałem pani Kasi. Chrzciny o 13 i potem od razu krótki metraż Wiktoria i spotkanie z panią Katarzyną Figurą. Też taka idea nam przyświeca, żeby promować filmy krótkometrażowe i też obmyśliliśmy taki plan, że chcemy pokazać, że te krótkie metraże tworzą młodzi twórcy, którzy dopiero wchodzą w ten rynek filmowy, ale że w ich filmach grają świetni aktorzy, no ikony polskiego kina. I między innymi właśnie pani Katarzyna Figura. Więc chcemy też usłyszeć od niej i mam nadzieję, że to też wybrzmi podczas spotkania z nią, że właśnie te filmy po prostu warto oglądać, bo może nazwisko reżysera jest jeszcze nieznane, ale to, że decyduje się na udział w tym filmie, na współpracę z młodym twórcą, gwiazda kina pokroju pani Kasi Figury, no to coś jednak znaczy. Więc tak, więc pani Kasia, oprócz tego, że będziemy się z nią mogli spotkać po dwóch seansach, to też zasiądzie, będzie przewodniczącą jury konkursu Krótkotosiek, czyli tych 9 zdecyduje o tym, który z filmów zdobędzie nagrodę, a towarzyszyć jej będzie no też uznana osoba ze świata filmu, krytyk filmowy, gość DKF-u, Eroiki, bardzo częsty, bardzo lubiany tu przez skierniewicką widownię, Janusz Wróblewski, dziennikarz tygodnika Polityka. I mój dobry kolega, który prowadzi DKF w Warszawie, DKF Faktor Berliński, Konrad Domaszewski, który też się udziela filmowo, też grywa w filmach, bardzo się filmami interesuje, bardzo lubi krótkie metraże i też jeździ jako juror Federacji Polskich Dyskusyjnych Klubów Filmowych na światowe festiwale i też zasiada w jury konkursu krótkich metraży, więc ma już doświadczenie w tym temacie. Także piękne jury moim zdaniem i wszyscy się już nie możemy doczekać, jaki będzie werdykt, kto dostanie główną nagrodę i kto dostanie nagrodę za zdjęcia, bo za zdjęcia również jest nagroda na naszym festiwalu.
Cały program jest do zobaczenia na stronie cekis.pl, jest udostępniony też w naszych mediach społecznościowych, na stronie dyskusyjnego klubu filmowego Eroika i pewnie w wielu innych, innych miejscach. Ale co mnie jeszcze gdzieś tam osobiście porusza, kiedy myślę w ogóle o Tośku, my potrafimy zachwycić się Łodzią i wytwórnią filmów oświatowych i tego Łodzi na pewno nie odbierzemy, ale chyba wreszcie potrafimy zachwycić się też Antonim Nurzyńskim, bo my mamy jego skwer między kinoteatrem Polonez a Cekisem, słyszymy Tosiek, Tosiek, Tosiek i to chyba też nas skłania do tego, żeby przypomnieć trochę o nim, że on tu był, tu tworzył i na dobrą sprawę Skierniewice też są bardzo filmowe.
Tak, Skierniewice są bardzo filmowe, znamy miejsca, gdzie powstawały filmy i one są jakoś tam oznaczone i mam nadzieję, że w pamięci mieszkańców miasta funkcjonują jako punkty, gdzie filmy powstawały. Ale a propos Antoniego Nurzyńskiego, to myślę, że tutaj trzeba przede wszystkim powiedzieć też o Krysi Piotrowicz, która zapoczątkowała festiwal. To ona wyłoniła Tośka gdzieś z jakiejś ciemności, zapomnienia i to dzięki niej przede wszystkim pamięć o Tośku przetrwała i ona tworzyła pierwsze edycje festiwalu. Też powstała taka nieduża broszurka, taka książeczka, którą stworzyła, a tekstem opatrzył ją Darek Fox, która przypominała o postaci Antoniego, mówiła o filmach, przy których pracował, o jego dosyć krótkim życiu, ale bardzo twórczym. O tym, że zaczynał swoją pracę przy filmach animowanych między innymi, a potem już był również wykładowcą Łódzkiej Szkoły Filmowej. No i już jakby druga część jego życia, jego kariery to już bycie samodzielnym operatorem. Między innymi na przykład tworzył zdjęcia przy filmie Walkover Jerzego Skolimowskiego. To chyba jest takie najbardziej i znany tytuł, znane nazwisko reżysera i my się tym mocno, mocno chwalimy. I też zależało mi na tym, żeby pan Jerzy Skolimowski przyjechał w tym roku na festiwal, ale niestety czas nie pozwala, dużo, dużo zajętości, więc niestety się to nie udało. Ale też będziemy starać się też o takie spotkanie może w przyszłym roku, bo to by było też niesamowite usłyszeć z ust pana Jerzego Skolimowskiego też, jak ta współpraca wyglądała, jaki był Tosiek na planie, jak pracował. Też chciałabym, żebyście Państwo, tutaj jest dobra okazja, żeby powiedzieć też o tym, jak wygląda plakat artystyczny tegorocznej edycji festiwalu. Stworzyła go nasza koleżanka Katarzyna Michałowska i ona na tym plakacie, on jest taki trochę łamigłówkowy, trochę labiryntowy, ale jeśli się Państwo dobrze przyjrzą, to tam są cytaty z Antoniego Nurzyńskiego.
że czerpał z malarstwa, jak pracował, co go inspirowało. Więc zachęcam, żeby zatrzymać się na chwilę i popatrzeć na plakat, bo tam można też trochę o samym Antonim Nurzyńskim się dowiedzieć. A też na stronie Centrum Kultury i Sztuki w tej zakładce tośkowej, w sensie festiwalowej, też jest słowo od Kasi Michałowskiej o tym, co ją zainspirowało, dlaczego ten plakat tak wygląda, a nie inaczej, więc też polecam, żeby sobie przeczytać słowo od autorki plakatu.
Dobry plakat jest podobno połową sukcesu dobrego filmu, więc myślę, że tu dobry plakat jest połową sukcesu wspaniałego festiwalu, a ten od 24 do 27 października nigdzie indziej jak w Skierniewicach, nigdzie indziej jak w Centrum Kultury i Sztuki i nie z kim innym jak z Agnieszką Skoczek. Bardzo Ci, Agnieszko, dziękuję za rozmowę i trzymam bardzo mocno kciuki, żeby kiedyś o Tośce było tak głośno jak o Tośku.
Bardzo dziękuję i serdecznie Państwa zapraszam na festiwal.